Ostatnia transmisja z pewnego cyklu i ta zostanie, w sensie tej nie usunę. Będę czytać pewne zdania i będę je zaprzeczać. <clears throat> Twierdzenie to jest zdanie. Potwierdzenie to jest potwierdzenie zdania. Podwójne zaprzeczenie jest pozytywne, tak? Daje pozytyw. Czyli zaprzeczenie zaprzeczenia oznacza coś pozytywnego. Ok? Dobra. Lirianie to koty. Nie. Meta, tron jest dobry. Nie. Lucek, Lucy jest dobry. Jest diabłem? Nie. Jest tylko jeden Jezu, Jeszu, a nie. Sztuczna inteligencja jest niegroźna? Nie. To, co w naszą stronę leci, jest niegroźne, czyli ten atlas? Nie. Możesz żreć tyle słodyczy, ile chcesz? Nie. Możesz siedzieć przed komputerem tyle, ile chcesz, bez konsekwencji? Nie. Las jest ciągle i zawsze źródłem tlenu? Nie. 3I Atlas, 3I Atlas jest wybawicielem? Nie. Pierwsza epoka z tych trzech tak zwanych zasiewów to był zasiew? Nie. Następuje biorobotyzacja i zmniejszenie ilości ludzi? Nie. W sensie to już jest. Sztuczna jest sztuczna? Nie. Ciasto drożdżowe jest zdrowe? Nie. Możesz sobie teraz, w tej epoce, być wege i bretarianinem bez skutków dla zdrowia? Nie.
Obecny rok, jaki mamy, jest prawdziwy? Nie. Obecny kalendarz, jaki mamy, jest prawdziwy? Nie. Obecny zegar i kierunek wskazówek jest prawdziwy? Ten, który mamy? Nie. Prawa to prawa strona, a lewa to lewa strona? Nie. Jesteś w stanie sam się poskładać. Sam poskładaj wszystkie swoje ciała. Nie. Jesteś w stanie sam, sama wrócić do źródła i przestać kręcić się w kółku reinkarnacji? Nie. Jesteś w stanie sam lub sama zrozumieć, czym naprawdę jest źródło, rdzeń w pełni? Nie. Możesz bezkarnie bawić się czatem GPT? GPT? Nie. Jesteś tylko hologramem? Nie. Jesteś tylko fizycznym ciałem? Nie. Twoje ciało jest pewną całością, że masz ręce, nogi i tak dalej. Nie mówię o uszkodzeniach de facto, jak ktoś jest inwalidą, tylko każdy. Jesteście całością, ręce, nogi, oczy i masz na wszystko wpływ. Wszystko masz? Nie. Tolkien nie ma racji? Nie. Pamiętajcie podwójne zaprzeczenie. Shakespeare, czyli Francis Bacon, nie ma racji? Nie. Narnia, taki film, mówi prawdę? Nie. Matrix, film, mówi prawdę? Nie. Czarnoksiężnik z Krainy Oz mówi prawdę? Nie. Rok ma 12 miesięcy? Nie. Zodiak ma 12 znaków? Nie. Lew jest jednym z prawdziwych i pierwotnych znaków zodiaku? Nie. To, co nam świeci, to jest de facto słońce? Nie. Aż ta pani. A jak zatrzymajcie sobie i popatrzcie z drugiej strony. Ma rację? Nie. Ci, co wzywają, używają anielskich nauk i wibracji, mają rację i dobrze robią? Nie.
Czy lira, taki instrument, to to samo co harfa i cytra? Nie. Czy cytra i harfa to pierwotne instrumenty? Nie. Czy wiedza Kejlonta jest w pełni prawdą? Nie. Czy wiedza teozoficzna i antropozoficzna jest w pełni prawdą? Zwłaszcza obecnie? Nie. Czy ruchy takie jak antropozofia albo teozofia i pokrewne są obecnie w pełni czyste i bezpieczne? Nie. Czy ludzie w takich ruchach teo, antropozofii są w pełni ok i czyści? Nie. Czy trzeba szukać? Trzeba szukać prawdy w jakiejś ścieżce, w jakiejś religii, podłączać się pod jakieś tezy, egregory? Nie. Inicjacje i kodowania powiązane z takimi religiami jak sakramenty, inicjacje, rytuały jakiego typu są bezpieczne i dla ciebie dobre oraz nie mają wpływu na twoją wolę i podłączenie do źródła? Nie. Tyle ode mnie. Zapraszam na akademię, zapraszam na warsztat, zapraszam do grupy.